Siema, witajcie. Dzisiaj wracam z odcinkiem po długiej przerwie w odcinkach. Dzisiaj pokażę, jak w miarę efektywnie kopać debrisy na serwerach, na których nie działają wybuchy, nie da się kopać łóżkami TNT ani nic. Więc na początek warto sobie zbudować coś takiego, nie? Tylko to jest ważne, nie? Żeby tu były bloczki, które rozwalamy, a gdy rozwalimy i podpłyniemy od góry do tego bloczka, to wszystko widać, nie? I sobie na Optifine, czy na czym tam mamy, szukamy debrisów, nie? Bo pod lawą jest ich zdecydowanie więcej i to jest zdecydowanie tańszy sposób niż kopanie ich tradycyjną metodą, nie? Tradycyjną metodą, czyli kilofem po prostu siekać wszystko na tym 13 poziomie, czy na jakimś innym, nie? O, tu jest debris. No to patrzcie, perły latają normalnie w lawie, więc szybka perełka, o, idealnie. No i sobie wlatuję do debrisa. No i tu sobie rozkopuję standardowo, nie? Bo często są debrisy dookoła. No i standardowo jeszcze raz takie coś, nie? A jeżeli już tu nic nie ma, no to sobie wypływamy na brzeg perłą na przykład. Coś chyba zrąbałem. A jednak nie. Perełka leci daleko. Nawet do lawy, bo czemu by nie. Także nam się nowy teren wygenerował po prostu, jezioro lawy. Nikt tą metodą nie kopie, a się naprawdę opłaca, w sensie jak nie masz kilofu, nie? I nie chcesz co 3 sekundy wracać, żeby go sobie naprawiać, nie? Na ekspierce, jak masz mending czy coś. Aha, no i oczywiście te potki się kończą, nie? Więc trochę ich trzeba użyć. No i na całą potkę ja mam 9 debrisów, nie? Więc no 8 minut 9 debrisów na serwerze, na którym się nie da robić, znaczy nie da wybuchać, no to nie, na dwie potki, przepraszam. Ale że tam się przygotowałem do nagrywek i tak dalej, i tak dalej. Takie półtora potki, nie? I myślę, że półtora potki to jest na pewno zdecydowanie lepiej wydać na prawie dwie sztabki, no ponad dwie sztabki, niż cały kilof zużyć, na nawet nie wiadomo, czy coś się znajdzie, nie? No, troszkę tego śmiesznego netherracku. Perła w lawę. No i sobie jeździsz. Tam jest debris. To nie jest debris. No i sobie sprawdzasz na Optifine. Na Optifine jest najłatwiej, nie? No to tam jest debris, nie? No to potka leci, znaczy potka, kulka leci sobie tam.
Można sprawdzić, czy jest się blisko. O, jestem naprawdę blisko. No, tylko potrzeba pereł, no, znaczy łatwiej jest perłami, nie? Szybciej. I używając... A, nic tu nie ma. Najwięcej jak tak znalazłem, to chyba... O, jest jednak. Najwięcej jak znalazłem, to złożę chyba czterech takich, nie? Nie, czy trzech, pod lawą, nie? No i dalej. Do góry. No. I właściwie to chyba tyle, nie? No i myślę, że tyle debrisów dosłownie... No teraz dwie potki już mniej więcej minęły. 16 minut to jest naprawdę imponujący wynik jak na serwer, na którym się nie da eksplodować <laughs> przestrzeni. No, więc dzięki za oglądanie. Jeśli sposób wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. No to więc dzięki za oglądanie. Siema, cześć, jelo.